Aparat fotograficzny w sumie to sam oszczędzałem i sam sobie kupiłem. A z konkursem Amnesty International to był w sumie przypadek. 12 najlepszych było wybranych jako zwycięzcy. Moje zdjęcie było gdzieś tam koło 7. miejsca. Chodziło o to, że jeżeli ta osoba jest na wózku, to że po prostu jej myśli wychodzą naprzód, że po prostu chce patrzeć w przyszłość jako pełnosprawna osoba.
Do Wolanda trafiłam przez portal dla modelek, fotografów i postanowiłam spróbować. Zdjęcie pojawiło się na wystawie i podobało się i mi, i Sebastianowi. To było coś takiego innego, co przyciągnęło uwagę wielu osób oglądających to zdjęcie.
Na początku fotografowałem portrety, potem głównie się zainteresowałem aktem i od tej pory to głównie jestem znany z tego, że moje zdjęcia są troszkę prowokujące.
Ja na początku to w ogóle sobie nie wyobrażałam, jak mówię, z jedną ręką sobie poradzi z tym ciężkim aparatem. No i później zobaczyłam, że sobie z tym radzi. Sama wchodziłam na jego stronę i mówię, o jakie ładne zdjęcia, mówię, nic się nie pochwaliłeś, mówię, to mi się podoba, czy tamto mi się podoba. No.
Biorąc pod uwagę, że wiele dziewczyn przyjeżdża do niego na przykład z końca Polski, to cieszy mnie, że mam go u siebie, że tak powiem, w mieście.
Współpraca ze Sebastianem bardzo mi pomogła w karierze, dlatego że zaczęły się do mnie odzywać agencje modelek. Dużo ludzi zauważyło moje zdjęcia u Sebastiana na jego wystawach.
Myślę, że chyba się urodził z taką tak zwaną żyłką do tego, ma podejście i budzi bardzo duże zaufanie wśród dziewczyn.
Ładnie. Jest to, możesz mi jeden przycisk przytrzymać, bo przy tym aparacie trzymam ten środkowy. Nazywam się Sebastian Pietrzak, mam 30 lat. Choruję na dziecięce porażenie mózgowe. Od urodzenia niestety nie mogę się poruszać na własnych nogach.